Cześć, witam Was w następnym filmie na tym kanale, a dzisiaj posprzątamy klatkę, jak tytuł filmu <laughs> mówi. Jest sztuczne światło, ale to dlatego, że jest 15, już się ściemnia. Głównie do ściółki będę używała wiórków jaśkowych, ponieważ jestem trochę alergiczką i zobaczymy, jaka ściółka mnie najbardziej alergizuje. No, obecnie wygląda tak. Jest ogólnie dosyć syf. Ja nie wiem, co tutaj się stało. I zrobimy od razu wystrój świąteczny. Osiema, chomik. Już mam dobrze ułożoną klatkę, że jest otwarta ciągle. No i zacznijmy od wyciągnięcia wszystkich rzeczy. Ja. No dobra. Z tą kuwetą trochę się pomęczę. Więc klatka jest oczyszczona. Teraz czas wziąć worek i wkładamy połowę ściółki, ponieważ dzisiaj chyba nie będę myła od samego spodu, bo nie ma na to czasu. No, bo święta i tak dalej, więc takie bardziej powierzchowne, aczkolwiek i tak dadzą radę chyba. Odkrycie jeden znaleziony w ściółce. Krążek drewniany. Odkrycie numer 2. Piłeczka wiklinowa. Odkrycie numer 3. Następny krążek drewniany. Odkrycie czwarte. Następny krążek. Już ogarnęłam, tutaj została mniej więcej połowa ściółki. I zaraz będę wsypywała nową, ale najpierw jeszcze umyję ściany za pomocą tego cacka, co polecali na grupie chomiczej. To jest taka twarda szczota z TXM-u. Zobaczymy, jak zadziała, ale jest moc. Szczerze bardzo polecam. To kosztowało tylko 3 zł w TXM-ie, a działa naprawdę wspaniale. Także jak macie takie lokum albo zwykłą klatkę, a wam nie schodzą plamy, to naprawdę polecam. Zasuwajcie po takie coś. Czas umyć pięterko. Ło, to schodzi. Wow, magiczne. Nie no, ja się naprawdę dziwię, bo to pięterko było zawsze nie do zmycia. A teraz chyba nawet działa trochę, więc... Ogarnęłam pięterko i większość się zmyła. Jeszcze tam jakieś pojedyncze ziarenka zostały, których no <laughs> nie potrafię zmyć. Bo one naprawdę jak się wkleją do drewna, to już nie schodzą. To jest chyba w ogóle siemię lniane. No ale dobra, teraz czeka mnie uzupełnianie ściółki. Uzupełniłam sianko, nakaszlałam się jak złe. Tutaj jak zwykle jest fura siana pod samo pięterko, a tutaj trochę tak porozwlekane. No i to się wymiesza ze ściółką. Teraz główny gość, czyli wiórki jaśkowe. Ultra miękkie, fajne ogólnie, polecam. No więc teraz czas na wiórki jaśkowe. Tadam! W sumie teraz sobie przypomniałam, że miałam kupić jakąś białą ściółkę, która by imitowała śnieg. No ale dobra, jaśkowe wiórki to będą nasz śnieg.
No, tyle jest ściółki z boku. Tak mniej więcej 20 cm, może troszkę mniej. Ale jak on sobie to rozkopie, to już nie będzie na nic miejsca i dosięgnie siatki, więc wolę jednak, żeby było troszkę mniej ściółki, bo on i tak to rozkopie. Więc teraz czas na dekorację. Ale to jak wrócę z piwnicy, bo mam jeszcze rzeczy świąteczne dla chomika w piwnicy. No, tak. No, udało mi się przyjść z piwnicy z rzeczami chomika. To trwało dłużej niż myślałam, no ale dobra, mamy rzeczy, więc dekorujmy. Wpierw myślałam, że kołowrotek dać tutaj, ale chyba jednak tym razem zdecyduję się, żeby tak sobie stał. Choinki będą stały tutaj. Ale uroczo. Jako domek dam kokosa, który sobie będzie stał tam. Dobra, nie obciera siebie, więc może być. Po środku jest pusto, więc damy huśtawkę taką, którą niedawno mu zamówiłam na święta, powiedzmy. Na środku dam taką sztangę jeszcze. Oczywiście na pięterku jak zwykle będzie stała miska z żarciem. Trochę syfnie jest, ale to tam. No jak miska z jedzeniem, to i też miska z wodą. No i ten domek materiałowy, który bardzo lubi, zresztą co widać. Nie, ta kamera nie kłamie, to jest naprawdę takie szare. Poza kamerą jeszcze postawiłam piaskownicę. Jeszcze wykorzystam jakoś te drewniane podesty, ponieważ one są mega urocze. Nie wiem, gdzieś tu dam jeden, drugi gdzieś tu. Uroczo, bardzo. Może jeszcze przed kołowrotkiem postawię. Albo tu, żeby tak ściółka się nie wsypywała. Uroczo, doprawdy. Jeszcze czas na dekoracje wiszące na siatce. Piernik, piernik domek, piernik gwiazdka i piernik zwierzę na dwie litery kuń. Jeszcze mam takiego kunisiusie i domek powieszę je tak z przodu tutaj. No, jeszcze tak jak mówiłam, powiesiłam konika i domek, więc zaraz wam pokażę gotową klatkę. No właśnie, jeszcze tylko dam żarcie, jakieś zioła i tak dalej, nie? Tak wygląda klatka gotowa. Jest dosyć minimalistycznie, ale podoba mi się. Jest uroczy, jest klimacik. No. Teraz wpuśćmy Dziulka. Dziulek już, jak widać, nie może się doczekać normalnie. Dziulek, what are you do? Weź tego nie żryj. Dziulek, chodź, chodź. Focha masz na mnie. Chodź tu do mnie. Jak ci się podoba, Dziulek?
Żarło. No tak, no bo żarło najważniejsze, nie? Dam mu bananka, bo dzielnie przeżył. O, Mumdas się odbija. Ja cię kręcę, ale <laughs> lubi tą pochylnię. Dobra, Dziulesław. Nie, nie będziesz żarł tego filcu. No, lubisz bananka. <gasps> Bananka nie chcę. Co za... No, więc takim uroczym akcentem pożegnam się z wami. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o wystroju klatki. Nie, on spokojnie tej sklejki nie gryzie. On w ogóle się tym nie interesuje. Ewentualnie filcem, ale... No właśnie, piszcie, znowu nie zablokują mi komentarzy, bo to dzieje się teraz w sumie to zawsze. I włączam ciągle, wyłączają mi i to jest normalnie jak walka z, nie wiem. No, dzięki za oglądanie i do następnego. Nie mam pomysłu na film, także nie wiem, kiedy wyjdzie. Cześć.
She moves her feet across the boardwalk. She keeps her sunset right with movement in her eyes. She knows she gets away with murder.